W wielu filmach o superbohaterach możemy zobaczyć osoby, które posiadają i posługują się niesamowitymi zdolnościami. Choć strzelanie laserami z oczu lub latanie może w prawdziwym życiu być jeszcze niemożliwe, to istnieją ludzie na Ziemi, którzy mogą pochwalić się niezwykłymi umiejętnościami, w które trudno jest uwierzyć. Dzisiaj przedstawimy Wam osoby o niespotykanych umiejętnościach lub, jak wolicie, supermocach. Zapraszam do oglądania. Hasnaa Muslumani. Pochodząca z Libanu młoda dziewczyna, Hasnaa Muslumani odkryła swoje niezwykłe umiejętności, gdy miała zaledwie dwanaście lat. Podczas zajęć szkolnych szybko musiała udać się do toalety, ponieważ poczuła coś twardego, co znajdowało się w jej oku. Dziewczyna po powrocie do domu nadal narzekała, że bolą ją oczy, więc jej mama szybko zabrała ją do lekarza. Doktor Ahmed Arachi wyciągnął z jej oczodołów trzy szklane przezroczyste kamyki, które wyglądały jak kryształy. Nie potrafił jednak znaleźć jakiegokolwiek wytłumaczenia dla tego dziwnego zjawiska, więc Hasna wróciła do domu. Od tego dnia dziewczyna niemal codziennie płacze, a z jej oczu zamiast łez wypada od siedmiu do ośmiu kryształów. Na szczęście podczas tego zjawiska nie czuje ona żadnego bólu, ponieważ kryształy otoczone są czymś w rodzaju galaretowatej osłony. Tuż po tym, jak kryształy wypłyną jej z oczu, pozostają przezroczyste przez pierwsze kilka sekund, ale prawie natychmiast stają się białe i twarde jak szkło. Ponadto kryształy do złudzenia przypominają prawdziwe diamenty. Są nawet tak samo ostre i solidne, aby można było nimi coś porysować lub przeciąć. Ta niesamowita historia szybko rozprzestrzeniła się po świecie, a Hasna i jej niesamowite łzy zostały okrzyknięte libańskim cudem. Niestety do dzisiaj żaden z lekarzy nie był w stanie jednoznacznie określić, co tak naprawdę się z nią dzieje. Niektórzy sugerują, że Hasna cierpi na cystonozę, chorobę związaną z zaburzeniami metabolizmu aminokwasów. Inni natomiast wierzą, że diamentowe łzy Hasny są po prostu cudem i często odwiedzają jej dom, aby otrzymać od niej jeden z tajemniczych kryształów. Anny Belish. Niektórzy twierdzą, że kobiety to tak zwana słabsza płeć. Trudno jest się z nią zgodzić w przypadku Anny Belish, która od dziecka potrafiła robić niesamowite rzeczy. Ta dziewczyna już w wieku dziesięciu lat była w stanie zrobić tysiąc pięćset pompek w przeciągu niecałej godziny. Trafiła dzięki temu do Księgi Rekordów Guinnessa. W wieku trzynastu lat za pomocą liny przeciągnęła dwa samochody o łącznej masie dwóch i pół tony. Rok później nauczyła się strzelać z łuku własnymi stopami. Trafiała do tarczy stojąc na rękach na specjalnej platformie. Młoda rekordzistka potrafiła w ten sposób wykonać pięć wystrzałów, a jej najlepszy strzał trafił około centymetra od samego środka tarczy. Niektórzy przecież mają z tym problem, podczas gdy strzelają z łuku normalnie, rękami.
Sulo Karjalainen. Wielu ludzi w dzisiejszych czasach chce mieć lepszy kontakt z naturą i zdrowo się odżywiać. W północnej części Finlandii, trzydzieści kilometrów na południe od małego miasteczka Kuusamo, znajduje się stara farma nad jeziorem, która zdobyła dużą popularność dzięki jednemu z jej mieszkańców. Mężczyzna imieniem Sulo ma specyficzne podejście do drapieżnych dzikich zwierząt. Sulo twierdzi, że od dzieciństwa mieszka w lesie i zawsze lubił spędzać czas z jego mieszkańcami. Miał zaledwie dziesięć lat, kiedy po raz pierwszy zobaczył na żywo niedźwiedzia. Wtedy też zapragnął poznać bliżej te dzikie zwierzęta. Kiedy chłopiec dorósł, zmienił swój dom na schronisko dla drapieżnych zwierząt. Ludzie przynosili mu małe niedźwiedzie osierocone w wyniku wypadków samochodowych i polowań. Mężczyzna zajął się zwierzętami, a następnie już dobrze wykarmione i wyrośnięte odwoził z powrotem do lasu. Jeśli z jakiegoś powodu młode nie mogły powrócić na łono natury, zostawały one na stałe z Sulo. W międzyczasie między mężczyzną i niedźwiedziami rodziła się prawdziwa przyjaźń. Aktualnie mężczyzna na co dzień mieszka wśród wychowanych przez siebie niedźwiedzi, które traktują go jak jednego z nich. Jeden z niedźwiedzi o imieniu Juso stał się sławny na całym świecie, gdy zaczął malować obrazy. Puszysty artysta przyciągnął uwagę świata, gdy udało mu się sprzedać sześć narysowanych łapą obrazów. Ponadto niedźwiedź ten wystąpił w filmie Steam of Life i stał się prawdziwą gwiazdą na YouTubie. Nyong Yuhui. W Chinach w prowincji Dahua mieszka niezwykły chłopiec o imieniu Nyong Yuhui. Od chwili, gdy przyszedł na świat, jego ojciec bardzo się o niego martwił, ponieważ posiada on jasno-niebieskie oczy, a nie czarne, jak większość Chińczyków. Najbardziej intrygujące jest jednak to, że oczy Nyonga świecą w ciemności, zupełnie jakby był kotem. Po tym, jak ojciec zabrał chłopaka do lekarza, okazało się, że dzięki swoim magicznym oczom Nyong może czytać w całkowitej ciemności. W dodatku, w trakcie dnia chłopiec widzi równie dobrze jak każda inna osoba. Lekarze twierdzą, że jest to wrodzona wada oczu, która jest niezwykle rzadka. Spowodowana jest brakiem pigmentu ochronnego w siatkówce, dlatego też oczy mają większą wrażliwość na światło. Pomimo tego, że świecące oczy wyglądają niesamowicie i dają chłopakowi dodatkowe zdolności, to przypadłość ta nie jest tak fajna, jak mogłoby się wydawać. Lekarze mówią, że Nyong po pewnym czasie może całkowicie stracić wzrok. Na razie jednak nic takiego się nie stało. Iwan Stojczakowicz. W pewnym miasteczku w Chorwacji żyje niejaki chłopiec o imieniu Iwan, który w wieku sześciu lat zasłynął przydomkiem Magnetyczne Dziecko.
Chłopiec, choć wyglądem nie przypomina klasycznego superbohatera, to w pewnym sensie może nazywać siebie prawdziwym Iron Manem. Pole magnetyczne, które wytwarza Iwan, jest tak silne, że przyciąga różne metalowe przedmioty, które go otaczają. Siła przyciągania jest tak silna, że przedmioty nawet same się poruszają. Niemal każdy metalowy przedmiot może zostać przyciągnięty przez chłopca. Łyżka, telefon, a nawet patelnia. Rodzice Iwana twierdzą, że chłopak może nosić prawie dwadzieścia pięć kilogramów na swoim magnetycznym ciele. Ale to nie wszystko. Według rodziny chłopca fale magnetyczne ciała Iwana mają pewne właściwości lecznicze. Brzmi to jak supermoc prosto z komiksów. Chandreoam. W pewnym mieście w Indiach żyje mężczyzna o imieniu Chandre, który cieszy się niesamowitym szacunkiem wśród innych mieszkańców. Dzieje się tak dlatego, ponieważ posiada on trzydziestocentymetrowy ogon. Jego sąsiedzi są bardzo religijni i głęboko wierzą w to, że jest to boski znak, który mówi, że Chandre nie jest zwykłym człowiekiem, a wcieleniem małpiego boga. Mężczyźnie zdaje się odpowiadać ta rola i aby potwierdzić swoją małpią naturę, chętnie demonstruje swoje umiejętności i wspina się na wysokie drzewa. Jak twierdzą miejscowi, dotknięcie jego świętego ogona może pomóc w wielu chorobach, a nawet przynieść szczęście. Nic więc dziwnego, że pod jego domem stoją tłumy pielgrzymów, aby móc go zobaczyć. Chandre twierdzi, że nie mógłby żyć bez swojego ogona. Kiedy był jeszcze dzieckiem, lekarze rozpoznali jego ogon jako rzadką wadę wrodzoną i zasugerowali usunięcie niepotrzebnego narządu. Chłopiec jednak wówczas bardzo zachorował i operacja musiała zostać odwołana, aż w końcu całkowicie z niej zrezygnowano. Pomimo dużej popularności wśród sąsiadów, Chandre jest dość samotnym człowiekiem, ponieważ żadna z lokalnych dziewczyn nie chce się z nim związać. Około dwudziestu kobiet odmówiło mu ślubu z powodu jego ogona. Shaun Ellis. Mimo iż w filmie Księga dżungli mały chłopiec zostaje przygarnięty przez dzikie wilki i jest wychowywany razem z całą watachą, to jednak w prawdziwym życiu nic takiego nie mogłoby mieć miejsca. Wilki w przeciwieństwie do domowych psów nie potrafią żyć z ludźmi. Shaun Ellis jednak postanowił udowodnić, że to nieprawda. Ten pochodzący z Anglii badacz zwierząt jest znany z tego, że na co dzień żyje wśród prawdziwych wilków i jest nawet częścią ich stada. Niektórzy uważają, że Shaun jest narażającym swoje życie dziwakiem. Inni twierdzą, że zależy mu na popularności i życiu pod wpływem wysokiej adrenaliny. Jeszcze inni są przekonani, że jest fanatykiem poświęconym nauce i prawdziwym badaczem, który zasługuje na uznanie. Sam Shaun wydaje się być całkowicie obojętny na wszystkie te opinie. On po prostu wykonuje swoją pracę i jest jej naprawdę oddany. Aby zbadać zwyczaje dzikich wilków, Shaun zrezygnował z udogodnień współczesnego życia i zamieszkał z kilkoma leśnymi wilkami. Przez pewien czas zwierzęta te uznały go nawet za swojego przywódcę.
Pozostałe wilki w stadzie były mu posłuszne i całkowicie mu zaufały. Kiedy Shaun jako dwunożny przywódca i główny żywiciel przynosił martwego jelenia, głodne zwierzęta cierpliwie czekały, aż mężczyzna da im znak, że sam skończył i dopiero wtedy zaczynały jeść. Zupełnie jak w normalnej wilczej rodzinie. Podczas długich miesięcy życia ze zwierzętami Shaun musiał zaakceptować ich zasady i zwyczaje, a także całkowicie porzucił ludzki język i nauczył się rozumieć wycie wilków. Mężczyzna nauczył się języka wilków i potrafi doskonale go naśladować. Wydaje wszystkie dźwięki używane przez drapieżniki do komunikowania się ze sobą. W celu zachowania zapachu własnego ciała, które było już znane przez jego watachę, zrezygnował nawet z mycia. Spał także na ziemi i dzięki temu zdobył zaufanie czworonogów. Nie tylko stał się członkiem stada, ale także nauczył się je rozumieć, gromadząc bezcenne dane naukowe. Na tym kończymy ten odcinek. Dajcie znać, która z osób zrobiła na Was największe wrażenie. A może sami potraficie robić coś niezwykłego? Napiszcie o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!